Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie. Dzień dobry, witam serdecznie. W końcu się udało, w końcu przełamujemy męskie wywiady, bo już przyznam szczerze, w tych Katowicach wywiad za wywiadem, sami panowie, tym bardziej niezmiernie się cieszę, że moim następnym gościem jest pani Grażyna Piotrowska-Oliwa. I teraz całe przedstawienie będzie dość długie.
Bardzo miło.
Członek Rady Dyrektorów Pepco Group, prezes zarządu Modne Zakupy.
Intymna.pl, tak jest.
Intymna.pl. Nie pomyliłem się. Cieszę się bardzo, że mogę w końcu z panią porozmawiać. Pani Grażyno, spotkamy się dzisiaj porozmawiać o grupie Modne Zakupy i konkretnie o połączeniu z Infoscanem, a raczej skuteczna emisja Infoscanu, aby pozyskać, kupić udziały w wysokości 30%, wejść na 30% do grupy Modne Zakupy, gdzie tak de facto to grupa Modne Zakupy będzie jednak tym podmiotem dominującym, aby wejść na giełdę.
Mhm. Wejść na 30% do grupy Modne Zakupy.
Skąd ta decyzja? Zatęskniło się pani <laughs> za giełdą papierów wartościowych?
Jedna rzecz, która jest bardzo, bardzo ważna i to warto powiedzieć, że niezmiernie nas wszystkich cieszy. Myślę, że nas w Intymnej, w grupie Modne Zakupy równie jak akcjonariuszy Infoscanu, że emisja się zamknęła, emisja doszła do skutku, co w dzisiejszych czasach z sukcesem przekroczyła zresztą ten próg minimalny, bo widełki były od 4,5 miliona do 6,3, emisja przekroczyła 4,8 miliona, więc tu się cieszymy, bo to pokazuje, że zaufanie inwestorów i takie oczekiwania do e-commerce'u na rynku są.
Tak, z sukcesem.
Pomimo wojny, pomimo naprawdę takiego niefortunnego momentu na zapisy, bo akurat wtedy rozpoczęła się wojna w Ukrainie. Także to jest ten pierwszy element, który cieszy. No i drugi, który na pewno akcjonariusze chcieliby wiedzieć, gdzie jesteśmy w tym procesie. Jesteśmy w tym momencie w procesie realizacji umowy inwestycyjnej, czyli przygotowywania już zbycia i przez udziałowców grupy Modne Zakupy, części naszych posiadanych przez nas udziałów. To było podawane do wiadomości publicznej, że 30%, które Infoscan będzie miał w grupie Modne Zakupy, będzie pochodziło mniej więcej w połowie z nabycia udziałów od istniejących udziałowców i z emisji nowych nowych papierów właśnie dla Infoscanu.
Mhm. Mhm.
I ten proces jest w tej chwili w trakcie realizacji. To też warto sobie przypomnieć, że po to, żeby w ogóle móc skończyć tą część, mówiąc w skrócie, sprzedażową, czyli podwyższenia kapitału sprzedaży udziałów, musi zostać zarejestrowane podwyższenie kapitału, czyli emisja dokonana przez Infoscan. Mamy nadzieję, że ten proces potrwa nie więcej niż kilka tygodni i wtedy będziemy mogli mówić o finalizacji tej części transakcji, o 30% udziałowcu grupy Modne Zakupy i wtedy naszych dalszych rozmowach na temat co dalej, czyli Quo vadis, Infoscan
No właśnie, co dalej? Czy pani prezes już może powiedzieć, co dalej?
i czy plotki, które się pojawiały, zresztą zapis, który był w umowie inwestycyjnej, który mówił o tym, że siądziemy do stołu i że będziemy rozważać reverse takeover, dojdą do skutku czy nie.
Mhm. Mhm.
Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że realizujemy umowę inwestycyjną.
Doskonale. Skupiłbym się trochę na grupie Modne Zakupy. Też w jednym z rozmów w ciągu ostatniego roku, którego nie będę mówił, dla którego serwisu, akurat rozmowa z panią, wspomniany e-commerce i to, co pandemia wykonała pewną transformację i pracę w naszym kraju. No, Grupa Modne Zakupy też jest bezpośrednim beneficjentem tych zmian. To na pewno przyspieszyło wiele procesów sprzedażowych, ale też budowanie marki, bo Polacy chętniej zaczęli kupować w internecie niż dotychczas. Mogą się Państwo też poszczycić kolejnymi wzrostami bardzo dynamicznymi rok do roku, jeżeli chodzi o
O przychody, tak, o wszystkie trzy serwisy.
serwisy, o przychody, o zyski.
Faktycznie, to co cały czas mówię, zresztą przed chwilą skończyliśmy panel na temat zakupów od nowa, czyli o zmianie w ogóle zachowań konsumenckich pokowidowo.
Mhm.
To są dwa elementy, że e-commerce z jednej strony był wymuszony tym, że część albo nie mogła klientów, albo nie chciała wychodzić z domu, czuli się ograniczeni, ale nadal chcieli mieć dostęp do dóbr, z których normalnie by korzystali, gdyby wszystko było otwarte.
Mhm.
I to jest pierwsza rzecz. Skoro zamknięte były galerie handlowe, wszystkie sklepy stacjonarne, no gdzieś trzeba było kupić nie tylko żywność, ale też inne artykuły. I co z tego, znaczy żeby móc to zrealizować, trzeba było zapłacić w jakiś sposób. No niestety dobre chęci nie są dobrą walutą w świecie e-commerce i w świecie biznesu. Natomiast niechęć Polaków do korzystania z kart kredytowych była słynna przez lata. To się bardzo długo nie zmieniało. To chyba najlepszym takim przykładem był PayPal, który przez wiele lat nie mógł przekroczyć bariery 250 tysięcy klientów.
Dlaczego? Dlatego, że polski klient odrzucał mentalnie możliwość przypięcia karty, w cudzysłowie, do swojego jakiegokolwiek rachunku, profilu klienckiego w jakimkolwiek serwisie.
A to było w obawie przed utratą danych, no bo to, czy to było wywołane hejterstwem, czy realnymi zagrożeniami, to myślę, że to pewnie gdzieś w środku, a edukacja podstawa, a tego nie było.
W obawie przed utratą danych, przed utratą pieniędzy. Myślę, że to jest zawsze kwestia edukacji. Kwestia edukacji. Edukacji nie było i podstawa. My się zawsze boję, to się każdy boi gdzieś tego takiego czarnego luda, który gdzieś może wyskoczyć, jeżeli się nie powie wprost, że to jest tylko historia i bajki miejskie tak zwane, no to trudno jest potem przekonać klienta, że nikt mu pieniędzy nie ukradnie, że jeżeli ty swoje wszystkie dane osobowe upowszechniasz na Facebooku, na Instagramie, podajesz je, wrzucasz je w internecie bez zahamowań, to w tym momencie ryzyko, które jest związane z korzystaniem swoich danych przy wykorzystaniu podwójnych zabezpieczeń, bo to też warto powiedzieć, że od roku jest nowa dyrektywa unijna, podwójna weryfikacja, po to, żeby móc zapłacić online, trzeba dwa razy, czyli z pełną świadomością potwierdzić wykonanie takiej płatności, co w znakomity sposób zabezpiecza po prostu nasze pieniądze. Bo tu nie tyle chodzi o dane, co mówiąc brutalnie, chodzi o kasę, czyli o bezpieczeństwo naszych oszczędności. Drugi element, oprócz tej niechęci do korzystania z karty kredytowej, no to też no niestety spora część serwisów nie była serwisami uczciwymi, czyli tutaj wygrały te firmy, które albo mają bardzo rozpoznawalny brand, bo jest to brand na przykład światowy, albo polski, ale bardzo silny, albo firmy takie jak Intymna.pl, jak Grupa Modne Zakupy, której brand jest obecny na rynku od 20 lat. Więc my nie jesteśmy nowi. Pewnie obsługa zawsze można oczekiwać więcej, komentarze, czy obsługa klienta taka, czy inna, to każdy, kto prowadzi biznes, ten wie, że część jest zachwycona, a część nie będzie się podobać, ale nikt nie zarzuci tego, że to jest firma krzak, która właśnie powstała i jutro może się zwinąć. Więc tutaj bardzo zyskały firmy, które mają już ten taki track record, mają udowodnioną aktywność na rynku przez czas dłuższy. I to na pewno tak. No i do tego bogata oferta. W tej chwili wszyscy się zastanawiają, jak ten trend utrzymać, bo są takie modele biznesowe, które pokazują, że część można bardzo łatwo przenieść do e-commerce'u, przenieść do świata wirtualnego sprzedażowo. Wszyscy się cieszą, że Można pokazać praktycznie wszystko, no bo sklep stacjonarny ma swoje ograniczenia, ilość wieszaków, ilość miejsca jest, czy stojaków jest ograniczona. W internecie nie ma takiego ograniczenia. Można pokazać de facto wszystko. Trzeba to tylko potem klientowi dostarczyć. Ale część modeli biznesowych, część klientów różnych sklepów po prostu nie chce kupować w e-commerce, w świecie wirtualnym, bo po prostu chce iść do sklepu, chce móc się spotkać, chce pokazać, chce mieć ten element towarzyski, element doznań, wymiany poglądów.
To jest dodatkowy jeszcze element doznań, ale choćby sprawdzenia też, czy jakości oczywiście można odesłać, ale kwestia dotyku, czasami coś na zdjęciach wygląda zupełnie inaczej niż w rzeczywistości, bo to też jest jeszcze ten aspekt marketingu, który pięknie przedstawia pewne produkty, ale to jest pewnie inna rozmowa na zupełnie inny temat.
To zupełnie inny temat, ale to też jest, to można powiedzieć tak, że zwroty w e-commerce nie wynikają znaczy nie biorą się bez powodu. Z jednej strony e-commerce oznacza łatwość przymierzenia. Skoro nie wiem, jaki noszę rozmiar u danego producenta, wezmę sobie 2 albo 3, wybiorę w domu. Generalnie to, co by się zmierzyło w przymierzalni w sklepie stacjonarnym, bierze się do domu. Dlatego zwroty są bardzo wysokie. Tutaj mogę powiedzieć, że na szczęście zwroty w przypadku bielizny to jest 1/4 takich, które są w normalnym e-commerce odzieżowym czy obuwniczym. Po prostu bielizny się nie zwraca. Myślę, że każdy z moich kolegów, koledzy z Zalando chcieliby mieć 10% zwrotów, tylko w Polsce.
Ale to nawet w sklepie stacjonarnym nie wolno tego nawet robić, dopóki... No.
Jest ograniczenie, że rzeczywiście te zwroty są ograniczone, podczas gdy w e-commerce hulaj dusza bez kontusza ma 30 dni minimalnie to prawo zwrotu klient ma, a pieniądze muszą zostać zwrócone, więc polskie przepisy de facto faworyzują e-commerce i dobrze. Ale to tak jak wracając właśnie do tematu, jak w grupie Modne Zakupy mamy trzy serwisy, mamy Intymna.pl, czyli bielizna, mamy Primodo.pl, czyli odzież, no i mamy trzeci Black Bunny, czyli uzupełnienie jakby tego całego elementu, to są akcesoria erotyczne, gdzie już o zwrotach w ogóle nie ma mowy, można powiedzieć tylko o reklamacjach. I tyle. Także tutaj na pewno wtedy czynnik kosztowy, logistyki, zwracania tych produktów jest bardzo ważny, ten element kosztów w każdym e-commerce, ten jest mniejszy. O to bardzo dbamy, żeby po prostu ograniczać zwroty, czyli dostarczać klientowi obietnicę, która będzie spełniona, a nie będzie rozczarowaniem, że po przymierzeniu czy jakiejś sukienki, czy bielizny nie będziemy wyglądać w tej bieliźnie jak Adriana Lima, tylko trochę inaczej. Także trzeba być w produkcji, w pokazywaniu produktów też fair.
Kwestię realizacji konsekwentnego wzrostu grupy Modne Zakupy myślę, że mamy względnie omówioną. Czy ja mogę zapytać, gdzie chcecie być za 5 lat? Bo zakładam, że Znając i Pani doświadczenie, i ambicje, to myślę, że newconnect to jest raptem taki początek przyczółek <laughs> delikatny z ambicjami na parkiet główny. No i co za tym idzie, bo tu na razie mówimy, okej, nasza polska giełda, tak? No ale przecież e-commerce to niekoniecznie musi być Polska, ale też czy ekspansja i w jakim stopniu ewentualnie.
Jak widać, o ekspansji mówią albo przeprowadzają ją praktycznie wszyscy. W dzisiejszym świecie jest to relatywnie, staje się to coraz prostsze. No, pomijam te kwestie logistyczne. Na skalę europejską one są mniej zauważalne, ale kwestie związane z logistyką z krajów azjatyckich to chyba wszyscy wiemy i to nie jest temat na tą rozmowę. Natomiast w swojej strategii Infoscan pokazał, że chciałby za 5 lat móc wykazać 100 milionów przychodów. I teraz tak, są dwie możliwości zrealizowania tego wzrostu. Tak, nabycie 30% w grupie Modne Zakupy to jest pierwszy element. My w tej chwili, my rok 2022, tak jak skończyliśmy 2001 z prawie 22 milionami złotych, tak planujemy minimum 15% wzrost przychodów do końca tego roku i 800 tysięcy minimum, myślimy nawet o milionie EBITDA, więc to zależy też od sytuacji, jak pokazując budżet w styczniu, nikt z nas nie wiedział, że wybuchnie wojna, jaki to będzie miało efekt w ogóle na sprzedaż, na e-commerce. Na razie nie widać efektów negatywnych. Zobaczymy, jak to będzie długoterminowo. Ale jedna rzecz to jest rozwój taki organiczny. Nadal mamy potencjał w intymnej. To tutaj też mówiliśmy o dwóch markach własnych do końca 2023 roku i to też adresuje pytanie, na co pójdą pieniądze z emisji, bo to, że część udziałów zostanie kupiona od udziałowców, czyli my się, mówiąc krótko, skaszujemy w części, to jest jedna rzecz, ale druga, większa kwota, 2,5 miliona z tych 4,5 trafi do spółki. I te 2,5 miliona są przeznaczone na projekty z jednej strony na upgrade naszego systemu IT, po to, żeby móc oferować trochę więcej ciekawych i takich proklienckich rozwiązań. Mamy custom made system, który jak na razie i na te obroty jest dobry, ale myślę, że szczególnie teraz po prostu wszystko wymaga poprawy i dodania nowych funkcji, nowych funkcjonalności i to jest ten element IT. Druga, no to są właśnie inwestycje w marki własne, a trzecia rzecz, no nie po to wchodzimy Nie po to nawiązaliśmy współpracę z Infoscanem, myślimy o na razie NewConnectie, a po to, żeby wejść na główny parkiet, to musimy mieć nieco większe przychody niż, przynajmniej musimy mieć te wynikające ze strategii.
Ale mieści się to w strategii.
Tak, ale ten trzeci, jakby trzeci element, żeby dojść do minimum 100 milionów przychodów w ciągu 5 lat, a to nam umożliwi jednak giełda, to jest pozyskanie kapitału i po prostu akwizycja innych podmiotów, które w tej chwili widzimy już, analizując rynek, które pasowałyby nam do modelu biznesowego, które sygnalizują chęć sprzedaży i M&A jest naturalną drogą do dalszego rozwoju.
Tak, bo w strategii Państwo też jasno komunikujecie zwiększenie dwukrotne brandów i trzykrotnie ilość produktów, więc...
Tak, tak, tylko też pamiętajmy jedną, to tak jak w każdym biznesie, jeżeli by się zapytać kogokolwiek i czy branży spożywczej, czy odzieżowej, czy kosmetycznej, zawsze są brandy, tak zwane drivery. No i tak samo w ramach tych brandów, driverów są modele, które robią sprzedaż, znowu mówiąc w cudzysłowie. I jeżeli patrzeć, oczywiście chcemy mieć bardzo szeroką ofertę, to też zależy od warunków współpracy, którą mamy z dostawcami, bo nie jest sztuką zrobić zakupy, wszystko wziąć zbudować sobie stok, wszystko brać na magazyn, potem czekać, czy się sprzeda. No dzisiejszy model współpracy z dostawcami już tak nie działa. Wszyscy bardziej są zainteresowani współpracą typu order for order. Patrzysz, co się sprzedaje, patrzysz, jak się sprzedaje, wtedy oczywiście można wziąć pewne artykuły na stok, co nie znaczy, że pełna oferta danego producenta czy kolejnej marki po prostu u nas się nie znajdzie. Także gdzieś wszędzie jest ten złoty środek i poszukiwanie tego złotego grala, czyli rozwiązania, jak tu mieć jak największą ofertę przy jak najmniejszym stoku, ergo jak największej efektywności ekonomicznej biznesu, czyli też dobrobytu akcjonariuszy.
Czyli innymi słowy brzmi jak właściwa osoba we właściwym miejscu, branża i działka pełna wyzwań.
Jak wszystko.
Pani Grażyna Piotrowska-Oliwa wraca na giełdę, <laughs> żeby się chyba nie nudzić.
Korekta. Pepco, nie, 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 Pepco jest, <laughs> to żeby było, Pepco jest na giełdzie warszawskiej.
Ja wiem, ale to jest tak, ale to jest trochę inaczej, to jest inny powrót.
Trochę inaczej, to prawda.
Dlatego się tak śmieję, że wracamy na giełdę, bo zaczynamy z innego miejsca i żeby się wspiąć na górę.
Tak.
A to jest mnóstwo wyzwań, zupełnie inna historia.
Ale challenge to jest, to chyba tak już na poważnie, challenge to jest driver, to jest coś, co nas rozwija, to jest coś, co powoduje, że Że po prostu nam się chce, bo najważniejsze jednak w biznesie to, żeby wszystkim nadal się chciało.
Ale to jest driver. To jest driver.
Wbrew pozorom nie jest trudno osiągnąć sukces. Problem jest w tym, żeby raz, żeby on przyniósł prawdziwą satysfakcję i dwa, żeby móc jeszcze dalej się, żeby móc się ciągle rozwijać i bez tego typu driverów to jest bardzo trudno mieć takie zadowolenie zawodowe, więc rzeczy trudne zawsze są mile widziane. Tym większa przyjemność na końcu drogi.
Będziemy się przyglądać. Będziemy się przyglądać, trzymać kciuki z naszego katowickiego studia w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Moim i Państwa gościem z ogromną przyjemnością, dla mnie przynajmniej, <laughs> pani Grażyna Piotrowska-Oliwa, prezes zarządu Grupy Modne Zakupy, członek Rady Dyrektorów Pepco Group.
<laughs> Dla mnie również. Dziękuję bardzo.
Pani Grażyno, jeszcze raz dziękuję. Z Państwem się żegnamy.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.